Jeśli spokreskawasz czosnek i miód przez 7 dni, to dzieje się z twoim ciałem. Jeśli nadal w to wtpisz, wiedz, kreska e czosnek jest naprawdę magiczna rolin. Rzeczywiście, jest to po prostu najlepszy naturalny antybiotyk, który istnieje. Zmieszany z miodem, który jest równie kreska pełen korzyści, rodek, który tworz między nimi, ma niezrównaną skuteczność. Powika z zalety zbędnego domowego rodka na bazie czosnku i miodu. Czy wiesz, kreska e czosnek k kreska tego dnia, czerpiesz przyjemność z niezliczonych korzyści. Podczas gdy czosnek jest CZ100 kreskowany jako składnik do gotowania ze względu na jego specjalny smak, jest to jeden z najsilniejszych dostatecznych naturalnych antybiotyków. Traktuj infekcję jak kreska adne inne jedzenie wykrzyknik tak, to jest pierwsza korzyść tych dwóch mieszanych potraw. Zgodnie z niedawno przeprowadzonym chińskim badaniem spokreskacie co najmniej 5 g czosnku, około jednej kapsułki, zmniejszy boby ryzyko zakakreskania Helicobacter pylori, bakterii wywołującej przewlekłe zapalenie kreska optka u chorego. Jeśli czosnek zby nie zbaciwoci antybiotycznych, przeciwdrobnoustrojowych, przeciwgrzybiczych lub antyoksydacyjnych, to samo dotyczy miodu, który sam jest prawdziwym lekarstwem, reguluj twój poziom cholesterolu. Jaki jest najlepszy sposób spokreskawania czosnku? Najlepszym sposobem na zjedzenie czosnku jest zjedzenie go na surowo. Dlaczego znak zapytania? Ponieważ kreska allicyna, jej główny składnik aktywny, rozpada się podczas gotowania. Ponadto, przed jedzeniem, poci esterki i zmia kreska d kreska y. Kruszenie czosnkowych goździków aktywuje reakcję, która sprawia, kreska e allicyna jest jeszcze bardziej skuteczna. Więc, kreska e czosnek jest jeszcze bardziej skuteczny, gdy spokreskawa się go na czczo rano. Ponieważ kreska zgodnie z rukreskanymi badaniami przeprowadzonymi na ten temat, bakterie są mniej odporne i dlatego łatwiej jest kontynuować ich eliminacji. Co więcej, oto, co czosnek i miód robi dla twojego ciała, gdy je spokreskawasz na pusty kreska oddech.
Rzeczywiście, czosnek i miód mają reputację w walce z złym cholesterolem, który, jak wiadomo, znacznie zwiększa ryzyko pojawienia się chorób sercowo-naczyniowych. Miód znany jest równie kreska z obni kreska ania ciśnienia krwi i wykrzyknik co więcej, niektórzy lekarze zalecają spokreskawanie od 1 do 2 by kreska ek czystego miodu dziennie osobom z wysokim ciśnieniem krwi. Przepis na lekarstwo na czosnek i miód. Jeśli miód skutecznie reguluje poziom cholesterolu, czosnek robi to samo, oprócz rozrzedzania krwi, zmniejsza tworzenie się skrzepów, które mogą zatkać twoje kreska Y lub tętnice. Ponadto, po przeanalizowaniu kilku prób klinicznych, angielski zespół udowodnił skuteczność czosnku w obni kreska aniu poziomu cholesterolu. Obni kreska a i ciśnienie krwi dwukropek. Aby przygotować lekarstwo na czosnek i miód, nic prostszego, wystarczy przynie. Zrodek na bazie miodu i czosnku kreska e rzeczywiście obni kreska y ciśnienie krwi i poprawi kontrol. Czosnek posiada właściwości rozszerzające naczynia krwionośne dzięki zawartej w nim ilości adenozyny, silnego, rodka rozszerzającego naczynia krwionośne. 2 spki czosnku 1 by kreska kastobowa miodu posiekaj lub zmia kreska d kreska czosnek w pojemniku, a następnie dodaj miód. Powinieneś pokreskawa to lekarstwo na pusty kreska obdek codziennie rano przez 7 dni, aby mieć nadziei na pokreska dane wyniki lub opisane powy kreska e. Ostrze kreska e nie zaleca się spokreskawania czosnku osobom cierpiącym na porfirii. Chorob krwi powoduj cena dwra kreska liwona, wiadbo, a tak kreska e osobom, które przeszły operację z powodu działania przeciwzakrzepowego wykrzyknik jest równie kreska korzystne, aby kobiety w ci kreska y nie spokreskawaby czosnku, aby nie zmienia smaku mleka matki.